To jest sklep Żabka, a to ja idący do tej Żabki. Będąc w Łodzi postanowiłem, że nagram film, w którym będę jadł jedzenie tylko z Żabki przez dwadzieścia cztery godziny. A tak na marginesie mówiąc, jedyne co w Żabce kupuję to czasami monstery. Ale wspólnie z Natalią i Amelką poszliśmy do Żabki, aby kupić rzeczy do odcinka. Sami zobaczcie, co kupiłem na ten challange. Ale zacznijmy od początku. Dzień dobry. W tym filmie będę jadł przez dwadzieścia cztery godziny tylko jedzenie z Żabki. Popatrzyłem aplikację Żabki, co można by było tam kupić. Też zainspirowałem się troszeczkę Frelim, więc mogą być jakieś podobne produkty. Mam mniej więcej listę zrobioną, co chcę kupić. Pójdziemy razem z Natalcią i z Amelką do Żabki, kupimy te rzeczy. Mam budżet, myślę, takie pięćdziesiąt osiemdziesiąt złotych na ten odcinek. Myślę, że mi starczy. Rzadko kiedy kupuję w Żabce, no bo wiadomo, no Żabka jest droga i też nie mam za bardzo dostępu do tego sklepu, więc jako że jestem w Łodzi, to wykorzystam ten czas na nagranie odcinka. Tutaj leży jeden pomocnik, który mi pomoże z zakupami, wybierać i nosić. Pójdziemy pewnie koło godziny dziewiątej dwadzieścia, dziewiątej trzydzieści, wybierzemy rzeczy. Jeśli wam się odcinek spodoba, zostawcie łapkę w górę i zostawcie subskrypcję na kanale. Zacznę challenge pewnie koło godziny dziesiątej, zanim wrócę z tymi zakupami, więc do jutra, do rana, czyli do poniedziałku, będę ten challenge kontynuował, ale jeszcze przed tym zjadłem sobie tutaj śniadanie. Natalcia zrobiła mi jajecznicę. Tak wygląda właśnie proces powstawania jajecznicy by Natalcia. Pytałem jeszcze was widzów, co byście mi polecali bądź proponowali do kupienia i większość z was pisała mi, żebym kupił jakiś napalony X X L. <laughs> Nie wiem, czy takie coś będzie. I sprawdzimy, czy jest napalony X X L, bo podobno po tym siurek staje. <laughs> Staje po tym siurek? No po napalonym X X L, bo pisali, że staje siurek po tym.
Co to jest?
Napalony X X L, taki napój. Także my widzimy się już tak naprawdę na zakupach w Żabce. Jak widzieliście, moi drodzy, wróciłem właśnie z Żabki z dziewczynami. Kupiliśmy kilka tych rzeczy, bądź kilkanaście. Wydałem sześćdziesiąt złotych, także myślę, że spoko. Wydałbym pięćdziesiąt, bo kupiłem im jeszcze po monsterku. Teraz wam na spokojnie pokażę, co tutaj mamy. Tak jak widzieliście na przybitkach, kupiłem sobie pierogi, panini, bagietkę z kurczakiem, jakąś kanapkę tomcio paluch. Do tego kupiłem sobie dwa monsterki, Miller Misia. I tak jak mówię, wydałem sześćdziesiąt dwa złote prawie. Miałem jeszcze zamiar coś kupić, ale stwierdziłem, że nie ma co przesadzać, dlatego że to tylko dwadzieścia cztery godziny, więc ja też nie zjem tego tyle, ponieważ mam dietę. A my idziemy jeść tak naprawdę drugie śniadanie, bo już pierwsze zjadłem dzisiaj. Miejmy nadzieję, że taki kadr wam będzie odpowiadał. Jestem w kuchni, trochę jest tutaj ciasno, ale myślę, że będzie git. Zaczniemy sobie od Monstera. Nie wiem, o jakim jest on dokładnie smaku, ale jest naprawdę mega dobry i jeszcze był na promocji za pięć złotych. I zjemy sobie bagietkę z kurczakiem.
Na start dnia. E, niby ją się powinno podgrzewać, z tego co wiem, tak samo panini. Panini najwyżej sobie podgrzeję, a to zjem sobie na zimno. I tutaj mam jeszcze kanapki na jutro rano, bo jak wiecie, wracam dopiero w poniedziałek, czyli jutro nie idę do szkoły, tylko jadę do domu od Natalki z Łodzi. Otwórzmy tą bagietkę. Powiem wam szczerze, że tych rzeczy, które tutaj są, totalnie nie jadłem w Żabce. Za wyjątkiem może panini, bo panini jadłem. Tak się prezentuje ta bagietka. No jest całkiem spoko. Kosztowała chyba z dziesięć złotych. W środku ma kurczaka i sałatę standardowo, pewnie jakiś sosik. Zobaczmy, czy jest dobra. Ej, powiem wam szczerze, że całkiem spoko. Ten kurczak jest tak leciutko pikantny. Na zimno jest naprawdę spoko. Może troszeczkę za mało jest tutaj składników, mogłoby być ich więcej, ale jak na pierwszy raz na test tego, to naprawdę spoko. Mmm, jest tutaj mega dobry sos, jakiś taki majonezowy. Oczywiście wszystkiego tutaj nie zjem, więc oddam też troszeczkę dziewczynom, żeby sobie spróbowały. Nie będę takim sknerą. Powiem wam szczerze, że fajnie wygląda ten kurczak tutaj w środku. Nie ma go za dużo, ale według mnie da się nią najeść. Nie sądziłem, że mi to zasmakuje i będzie to dobre. Otwórzmy sobie teraz monsterka, nawet jest podobny kolor jak moja koszulka, no może moja trochę bardziej różowa. Wasze zdrówko. Jest naprawdę mega dobry. Był on z takich tych lodówek, wiecie, jakie są lodówki w Żabce, mam nadzieję. Oceniam jego smak dziesięć na dziesięć, naprawdę jest super. Ten odcinek nie należy do najzdrowszych, bo wiadomo, jest tu sporo kalorii i sporo niezdrowych rzeczy. Podczas gdy ja mam dietę i nagrywam też odcinek, gdy ćwiczę, robię to tylko przez dwadzieścia cztery godziny, więc myślę, że przymrużycie oko, bo tak to byście nie mieli materiału, a tak to będziecie przynajmniej coś mieć. Jak miałbym ocenić tą bagietkę, to oceniłbym ją na takie osiem na dziesięć. Jeszcze sprawdzę, ile ona kosztowała. Kosztowała ona dwanaście złotych, więc troszeczkę dużo. Możecie pod tym odcinkiem w komentarzu napisać, co wy najczęściej jecie i kupujecie z Żabki. Jeszcze Natalcia poleciła mi takiego Miller Misia, ale ja go zjem dopiero później, może koło godziny trzynastej, dwunastej, a na obiad zrobimy sobie pierogi. Z tej strony trochę wygląda jak jakiś taki chicker z McDonalda. Resztę zostawię dla nich, dopiję sobie monsterka, a my widzimy się tak naprawdę już później, gdy będę pił Miller Misia, bądź już na obiedzie, kiedy zjem sobie pierogi. Moi drodzy, mamy porę obiadową. Jest godzina prawie czternasta, no trzynasta pięćdziesiąt pięć i teraz będziemy robili sobie pierogi u Jędrusia. Podliczyłem sobie, ile mają kalorii, mają pięćset siedemdziesiąt kalorii. Nie wiem, ile miała ta bagietka, tomcio paluch, dlatego że już to wyrzuciłem. Zrobimy je sobie na patelni z olejem, bo dziewczyny tutaj nie mają mikrofali i zobaczymy, czy w ogóle są dobre. Jak zawsze troszeczkę im odłożę na samym końcu, tak że będziecie tutaj widzieć przebitki, jak je robię, no i gdy je zrobię, to po prostu sobie je zjemy. Mam nadzieję, że perspektywa jest git. Co prawda słychać mnie, ale nie widać. Dolejemy sobie trochę oleju, tak żeby się zrobiło na tym. Robię pierwszy raz w ogóle takie pierogi. I chyba na szóstkę odpalimy. Tak wyglądają, jak widzicie. Chyba są ok. Zobaczymy, czy są dobre, bo ja nigdy nie jadłem pierogów z Żabki. I są one jeszcze z cebulką, także miejmy nadzieję, że będą dobre. Mają strasznie takie gumowe ciasto, ale farsz jest chyba spoko.
Muszę jeszcze chwilę ostygnąć. Nie wiem, ile one dokładnie kosztowały, chyba z osiem pięćdziesiąt. Ta cebulka podpieczona dodaje mi jeszcze takiego leciutkiego smaku. Szczerze powiem wam, że chyba też je ocenię osiem na dziesięć, tak samo jak tą bagietkę. Tego farszu też jest nawet całkiem sporo tutaj w tym pierogu. No nie ukrywam, nie są to takie domowe pierogi, jakie robi wasza mama czy babcia, no ale jako taki gotowiec mogą być. Czasem spoko sobie zjeść. Jeszcze za osiem pięćdziesiąt to chyba nie jest taka zła cena. Jeszcze zrobię dla was reakcję dziewczyn, jak spróbują i czy im te pierogi zasmakują. Moi drodzy, postanowiłem dać Amelce. Amelka, przetestuj, Natalka nie lubi. I oceń, wydaj ocenę. Czy jest?
Od zera do dziesięciu oceniam.
No ja oceniłem na osiem na dziesięć.
osiem i pół na dziesięć.
Smakują ci?
Dobrej jakości są.
W sumie za osiem pięćdziesiąt opłaca się, nie?
Kupiłabym, lepsze są niż te z Biedry.
Czyli smakują ci.
No już zakończmy to.
<laughs> A tego nie zjesz ostatniego?
Mm? Ty sobie zjedz jak chcesz. Czy ja mam zjeść?
No ty zjedz, dla widza ładnie.
Za zdrowie widzów.
Patrzcie, jak się rozkoszuje smakiem. Zjadły. Idę odnieść i umyć patelkę. Tak jak widzieliście, Natalcia nie lubi, Amelka zjadła. Pewnie jeszcze kiedyś może sobie kupię. A my widzimy się już na kolacji bądź na innym posiłku. Moi drodzy, mamy godzinę osiemnastą piętnaście i zgłodniałem. Jest jeszcze tutaj z nami Emil. Chodź, Emil, się przywitasz.
Siemano.
Tak, to jest mój widz z Łodzi. Mamy takie panini i Natalcia mi je wstawi do piekarnika, bo jak mówiłem, nie mamy mikrofali, także będziemy musieli coś takiego zjeść.
Panini.
A i generalnie widzowie, powiem wam tak, że jak tutaj będę przyjeżdżał, to może Emil będzie moim operatorem i będziemy robić dla was zarąbiste filmy, bo on się nie wstydzi i nie boi się chodzić z kamerą.
Tak o, pa, pa, z kamerą normalnie.
Także być może będzie jakiś tutaj lepszy content dla was zrobiony, a w międzyczasie idziemy wstawić to panini i zobaczymy, czy jest dobre z piekarnika.
Panini.
Moi drodzy, jak widzicie, to panini się leciutko przypaliło. Widać?
Widać, widać.
Postaram się to zjeść, ale no nie ukrywam, mogło być to trochę krócej, a chciałem jeszcze to dłużej trzymać. Dobrze, że operator i Natalcia powiedzieli, żebym już y, sprawdził i żebym wyciągnął, bo jakby było za długo, to by normalnie było tu całe spalone i byłby węgiel. Tak to wygląda w środku. Jakieś mięso tutaj nawet jest. A to, to jest jakieś wasabi, jak myślisz?
Chyba, chyba tak. Albo jakieś jalapeno?
Ej, ale zajebiste!
To jest jakieś jalapeno chyba.
Weź sobie palcem, tak palca tak.
<laughs> Nie będę się palca wkładał.
Węgiel z kanapką.
<laughs> Troszeczkę jest węglone, niby węgla nie mamy, ale tak mamy węgiel. <laughs> Robimy test smaku, zobaczymy, czy to oddaje. Jest spalone. Nawet słychać, jak tak jest aż za chrupkę. Muszę się dogryźć trochę dalej, żeby poczuć ten smak, bo <laughs> ciężko. Generalnie powiem wam, widzowie, że jest to... Nie no, k***a, zapomniałem wątku. Jeszcze raz. Nie śmiej się, k***a. Generalnie powiem wam, widzowie, że powinno to troszeczkę krócej siedzieć, bo bardzo się przebija smak tej spalenizny i zabija to smak tego kurczaka w środku. Jedyne, co tutaj czuję, to ten sos. Jakbym miał to ocenić, to bym ocenił na takie sześć na dziesięć, dlatego że troszeczkę za długo to się działo. No zjem to, ale nie jest to jakieś mega wykwintne i dobre. Tak to wygląda generalnie. Teraz poczułem smak mięsa. Mięso naprawdę fajnie doszło. Mi smakuje mięso. Dogryzłem się do środka i powiem wam, że jakbym miał ocenić, to jednak zmieniam ocenę osiem na dziesięć. Gdyby nie bułka, to bym dał dyszkę. To panini jest zajebiste. Tylko polecam wam, widzowie, jak jesteście na przykład w Żabce, żeby odgrzewać to panini, a nie przypiekać to w piekarniku, <laughs> tak jak ja teraz.
Albo to po prostu pilnować, a nie sobie gadać i oglądać TikTok jak ja. No, także moja ocena to jest osiem na dziesięć i tym samym mamy tutaj kolację. Miller Miś mi został i jeszcze na śniadanie mam kanapki, ale to sobie na spokojnie zjem i energetyka dzisiaj jeszcze wypiję. Nie, nie. Także polecam Seedoka. Mamy godzinę dziewiętnastą, zjadłem to panini. Zmieniam ocenę tego panini na dziesięć na dziesięć, było dobre. Tutaj Emil stwierdził i Natalcia, że naprawdę smak oddawał, nawet z przypieczeniem, także ja też zmieniam ocenę. Jeszcze postanowiłem wypić sobie monsterka. Dzisiaj dwa monsterki, wiem, że to troszeczkę dużo kofeiny, no ale to tylko przez dwadzieścia cztery godziny taki odcinek jest nagrywany, także otwórzmy. Piłem go już z rana, więc wiem, jak smakuje. Jak dla mnie dziesięć na dziesięć. Proszę Państwa, nareszcie jestem u siebie w domu. O szóstej godzinie wyjechałem z Łodzi. Miałem badania na dziewiątą w szkole i okazało się, widzowie, że miałem rok temu robione badania, ale prywatnie, bo gdy były badania szkolne, to byłem chory. I okazało się, że mam je aktualne jeszcze na kolejny rok, więc mogłem zostać dzisiaj u Natalci. No niestety nie zostałem, wróciłem do domu, jest godzina jedenasta trzydzieści. Powinno być już po challenge'u, ale jeszcze nie zjadłem sobie tych kanapek z żabki, także sobie teraz je zjemy i zobaczymy, czy są dobre. A i co najważniejsze, jeszcze mi został Miller Milch. Tylko teraz muszę go wyciągnąć z mojego plecaka pięknego. Jest nasz piękny Miller Milch. Otwieramy tego Miller Misia i zobaczymy, jak smakuje. Jest on o smaku ciasteczek i chyba lodów, bo tu pisze cookies and cream, także coś takiego. Ale pięknie pachnie, pewnie będzie dobry. Naprawdę mega dobry Miller Milch. Otwórzmy teraz kanapki Tomcio Paluch. Są one z mozzarellą, pomidorem i cebulą czerwoną. Otwieramy je. Są one trochę może rozwalone, dlatego że wiecie, no jechały ze mną tutaj dość długo. Tak wyglądają one w środku i powiem wam szczerze, że jeszcze nigdy ich nie jadłem. Spróbujmy. Strasznie zdrowe się to wydaje. Jest tutaj sałata, serek, jakiś pomidor. Nie jest to złe, ale nie wpada to w moje gusta. Raczej nie kupiłbym tego jeszcze raz. Wolałbym już bardziej panini albo tą bagietkę. To w mojej skali zero na dziesięć dostałbym, myślę, takie cztery na dziesięć. I w środku jest jeszcze czymś posmarowane. To chyba nie jest masło, to jest jakiś taki, nie wiem, może jakiś pasztet albo nie wiem, co to może być nawet. Ale jak nie macie co zjeść, jest żabka i to lubicie, to raczej sobie możecie kupić. Chociaż powiem wam, że tam są różne opcje wyboru tych kanapek. Chyba Natalcia mi wzięła właśnie taką, żeby było bardziej fit. Możliwe, że z kurczakiem byłoby lepsze. Ale to też się da zjeść. A co do Miller Misia, to powiem wam, że on jest dziesięć na dziesięć, jest po prostu super pyszny. Polecam każdemu go spróbować, jeśli jeszcze go nie piliście. O, tak on wygląda pięknie. Jeszcze mi została jedna taka połóweczka i będziemy kończyć ten odcinek. Ostatni kawałek mi został. I tym samym uważam odcinek za zakończony. Jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się i do następnych. Yo!